Dziękuję. Dziękuję.
No proszę, Łukasz po duńsku podziękował Leon Madsen po polsku.
To Leon Madsen. Mamy zmianę, rezerwa taktyczna Adrian Cyfer za Łukasza Kaczmarka.
Mamy
To oczywiście to do przewidzenia i rezerwa taktyczna, dlatego że goście przegrywają różnicą pięciu punktów. No i teraz Tomasz Gollob. Strasznie jesteśmy ciekawi, jak on pojedzie na tym doskonale sobie znanym torze e, przeciwko bardzo mocnej parze Maciej Janowski i Janusz Kołodziej. Janusz Kołodziej tutaj wczoraj na treningu wygrywał, e, obojętnie na którym motocyklu, a testował trzy ze wszystkimi swoimi kolegami. I tak w parku maszyn taka anegdota krążyła, że Janek jest mocno rozluźniony i pojedzie już bardzo dobrze. Dlaczego? Dlatego, że znalazły się jego psy, które zaginęły tydzień <laughs> temu, o czym mówił na naszej antenie.
Mietek, Mietek i Gienek znalazły się. Było głośno o tych psiakach, całe szczęście. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Janusz Kołodziej, Tomasz Gollob, a Tomasz Gollob, jak Państwo widzicie, nie może się zdecydować, na którym motocyklu wyjechać i postawiono dwa, a Tomasz Gollob pokazywał, że gdzie jest ten trzeci, ten trzeci będzie tym najlepszym.
Jak zwykle. Przypomina mi się taka, opowiem Państwu taką dykteryjkę z przeszłości. To był półfinał Mistrzostw Polski na torze Gwardii w Warszawie i tam akurat z numerem pierwszym jechał Tomasz Gollob, z numerem drugim Janusz Kołodziej. Wówczas bardzo młody, nieznany jeszcze zawodnik i Tomasz się tak pytał, Robert, kto to jest? No Janusz Kołodziej. A będzie coś z niego dobre? No, no, no myślę, że tak. No, potem okazało się, że tak było. Tomasz Gollob już zna doskonale Janusza Kołodzieja. Później zdobywali przecież dla tarnowskiej drużyny, drużyny Mistrzostwa Polski z Polski. Jak będzie teraz? Tomasz Gollob, Maciej Janowski, Adrian Cyfer, Janusz Kołodziej. Wyścig czwarty w ciężkim położeniu. Kapitan drużyny gorzowskiej Gollob, ale chyba szybszy będzie Kołodziej, a po wewnętrznej również wyprzedza go Maciej Janowski. No i na pięć do jednego jak na razie Tarnowianie, ale to jest tor, który Tomasz Gollob przecież zna doskonale i on może odbić przynajmniej tą drugą pozycję. Jest już drugi Tomasz Gollob przed Maciejem Janowskim, ale z Januszem Kołodziejem czeka go znacznie trudniejsza przeprawa. Tak myślę, chociaż nic przecież nie jest przesądzone. Tomasz Gollob, niedobry występ w Chorzowie zanotował we wtorek, ale wszyscy mówili, nie, tutaj w Tarnowie na pewno pojedzie dużo lepiej. Nawet trener Marek Cieślak był o tym przekonany. No i widzimy, jaką kapitalną walkę toczył Janusz Kołodziej, który ogląda się, gdzie jest jego starszy kolega. Ściął teraz Janusz Kołodziej troszeczkę niebezpiecznie, ale oczywiście opanowana sytuacja. No i jeszcze jedno okrążenie, bardzo szeroko Janusz Kołodziej teraz, ale on wie, co robi, on jeszcze lepiej przecież zna ten tor. Janusz Kołodziej przed Tomaszem Gollobem, najprawdopodobniej tak to będzie wyglądało, a trzeci Maciej Janowski, a więc czwarty bieg dzisiejszego spotkania i czwarte kolejne zwycięstwo gospodarzy. cztery do dwóch Janusz Kołodziej przed Tomaszem Gollobem.
Trzeci Maciej Janowski i na miejscu czwartym Adrian Cyfer. No ciekaw jestem, czy Tomasz Gollob będzie zadowolony z tego wyboru, jeśli chodzi o motocykl. siedemnaście do siedmiu prowadzą gospodarze, a w dwumeczu ich przewaga w tym momencie wzrosła do pięciu punktów. I co? Będziemy czekać na rezerwy taktyczne ze strony trenera Palucha. Rafale?
No ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Jesteśmy po czterech wyścigach. Popatrzmy jeszcze teraz na powtórki tej gonitwy numer cztery. Tutaj wydawało się, że kapitalnie Tomasz Gollob, ale to czwarte pole to jest dziś zdecydowanie poważny handicap dla każdego z zawodników startującego z tego pola. Wykorzystał to natychmiast Janusz Kołodziej, potem z łuku bardzo dobrze wyszedł po tej ścieżce, która jest przyczepniejsza, Maciej Janowski, no ale potem na dystansie widać było, że Tomasz Gollob jest szybki, poradził sobie z Maciejem Janowskim, ale z Januszem Kołodziejem, z kapitanem Tarnowskich Jaskółek poradzić sobie już nie zdołał.